Zebraliśmy tu Państwa po to, żeby się pochwalić. Tak naprawdę ta budowla powstała i będzie na pewno wykorzystana, o czym świadczy ta grupa młodzieży, tej najmniejszej i tej najstarszej.
Ilekroć jestem tutaj w pobliżu, czy to przy biegu skawińskim, czy przy okazji spotkań towarzyskich, tylekroć widzę, jak Radziszowianka pięknieje.
I z dumą patrzę na ten obiekt, przejeżdżając w ciągu dnia czy wieczorem, tętni życiem.
Chciałem przede wszystkim podziękować wszystkim tym, których pan prezes wymienił, ale tym, którzy nie zostali wymienieni, za to, że podjęli się takiego trudu i żeby powstał ten obiekt.
Z dumą dzisiaj założyłam tą koszulkę, którą otrzymałam 4 lata temu. Tylko jeszcze muszę dopisać sobie XXI wiek.
Ten obiekt charakteryzuje się czymś, czego żadna budowla w gminie Skawina nie ma. To modelową współpracą pomiędzy naszymi sponsorami, dzięki którym powstał ten obiekt, i gminą oraz samorządem miejskim.
Cieszmy się tą chwilą, cieszmy się z tego, że za chwilę, mam nadzieję, oglądniemy super mecz.
To jest ogrom pracy ludzi, którzy dzięki swoim dobrym sercu nas wspierają.
To nie koniec naszych marzeń, tak? My naprawdę jesteśmy niecierpliwymi osobami, ale staramy się przekuwać to, co gdzieś tam nam się w głowach rodzi, w rzeczywistość.
Pozostaje mi krótko życzyć, żeby te obiekty, które tutaj są, nie tylko ten, ale pozostałe obiekty doprowadziły do tego, żebyście zagrali co najmniej jedną klasę albo dwie wyżej.
Żeby to boisko zawsze było pełne roześmianych piłkarzy i piłkarek, żeby Radziszowianka rozwijała się tak dobrze jak dotychczas.
Dziękuję bardzo za wasze zaangażowanie. Dzięki wam, dzięki współpracownikom, działaczom tego klubu. Tak to wszystko wygląda.
Marzenia się spełniają, ale nigdy tym, którzy tylko marzą. Więc to jest dla was też, dzieciaki, że marzyć należy, ale nic samo się nie dzieje.
Przede wszystkim, Grzesiu, Tobie zawdzięczamy to, co tu jest.
Witamy w Radziszowie!
W meczu towarzyskim zmierzą się goście Wisła Kraków, brawo! I Radziszowianka Radziszów. Dzisiejszy mecz sędziować będą sędzia główny Sebastian Krasny, asystenci Mariusz Kucia, Michał Bobry.